Nazywam się Darek Jezierski.
Zachciało mu się szczęścia.
Sto pociech, próba pierwsza.
Zachciało mu się szczęścia. Zachciało mu się prawdy. Zachciało mu się wieczności. Patrzcie go. Ledwie rozróżnił sen od jawy. Ledwie domyślił się, że on to on. Ledwie wystrugał rękę z płetwy rodem, krzesiwo i rakietę. Łatwy do utopienia w łyżce oceanu. Za mało nawet śmieszny, żeby pustkę śmieszyć. Oczami tylko widzi, uszami tylko słyszy. Rekordem jego mowy jest tryb warunkowy. Rozumem gani rozum, słowem prawie nikt. Ale wolność mu w głowie, wszechwiedza i byt. Poza niemądrym mięsem. Patrzcie go, bo przecież chyba jest. Naprawdę się wydarzył. Pod jedną z gwiazd prowincjonalnych. Na swój sposób żywotny i wcale ruchliwy. Jak na marnego wyrodka kryształu dość poważnie zdziwiony. Jak na trudne dzieciństwo w koniecznościach stada nieźle już poszczególny. Patrzcie go. Tylko tak dalej, dalej, choć przez chwilę. Bodaj przez mgnienie galaktyki małej. Niechby się wreszcie z grubsza okazało, czym będzie, skoro jest. A jest zawzięty. Zawzięty trzeba przyznać bardzo. Z tym kółkiem w nosie, w tej todze, w tym swetrze.
Sto pociech bądź co bądź, nieboże, istny człowiek.
Sto pociech, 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 sto pociech.